Dariusz Kamys poruszył refleksją po śmierci Kołaczkowskiej. Hrabi w tej postaci PRZESTAŁO istnieć. Joanna Kołaczkowska odeszła po walce z nowotworem mózgu, pozostawiając po sobie ogromną pustkę w świecie polskiego kabaretu. Artystka była nieodłączną częścią grupy Hrabi. W podcaście Mówi się Dariusz Kamys, Łukasz Pietsch i Tomasz Majer podzielili się wspomnieniami o zmarłej koleżance. Joanna Kołaczkowska z kabaretu Hrabi zmarła w wieku 59 lat po walce z nowotworem mózgu. Jej odejście pozostawiło ogromną wyrwę w świecie sztuki. Na jej pogrzeb przybyły tłumy, a artystka została pośmiertnie odznaczona przez prezydenta Andrzeja Dudę Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi w pracy artystycznej i twórczej. Joanna Kołaczkowska wspomniana przez Hrabi. Poruszające słowa. Podcast Mówi się prowadzony jest przez Szymona Majewskiego. W jednym z ostatnich odcinków, który ukazał się na początku września, wystąpili członkowie kabaretu Hrabi, Dariusz Kamys, Łukasz Pietsch i Tomasz Majer. Będąc już w studiu, Kamys mówił o Hrabi w czasie przeszłym. Zagadnięty o to przez gospodarza, odpowiedział: Według mnie, bo będziemy jeszcze na ten temat rozmawiać, Hrabi w tej postaci, jaką znaliśmy przez 22 lata, PRZESTAŁO istnieć. Powodem oczywistym jest brak Asi. Bez Asi, według mnie, nie ma Hrabi. Joanna Kołaczkowska szykowała się do występu w operze. Podczas nagrania przyjaciele artystki opowiadali o jej codziennym życiu i pracy. Kamys wspomniał, że to Adam Nowak, a nie on, zaprosił Kołaczkowską do kabaretu. Ich znajomość sięgała czasów technikum, co oznacza ponad 40 lat wspólnej historii.
Łukasz Pietsch, pianista Hrabi, opowiedział o ostatnich projektach solowych Kołaczkowskiej. Przed śmiercią z radością przygotowywała się do występu w Operze Narodowej, który miał odbyć się w kwietniu. Była z tego dumna, miała tekst, wszystko było dogadane.